Uzależnienie. Wiele osób, które przychodzi do mnie do gabinetu, przychodzi z problemem uzależnienia. Czy to od alkoholu, najbardziej popularnego, czy od hazardu, pornografii. Uzależnienie może być także praca, kompulsywne jedzenie. Czyli każda forma radzenia sobie z jakimiś doświadczeniami, z jakimiś emocjami, które są zbyt duże na ten moment lub nie chcemy w ogóle się z nimi spotkać. Wiem, że z własnego doświadczenia uzależnienie od czegokolwiek jest to ucieczka od samego siebie. Ja spierdalam od siebie w uzależnienie, w pracę, w nadmierny trening, aby nie poczuć i nie doświadczyć tego, co mam w sobie. Tych emocji, tych wspomnień, które żyją i są we mnie. Wszystko jest naturalne. Czy to alkohol, czy praca, czy siłownia, czy rower, bieganie. Wszystko to jest neutralne, tak jak nóż może być użyty do krojenia chleba, jak i do dźgnięcia kogoś. Tak samo jeżeli dana rzecz jest naszym sposobem regulowania naszych emocji, emocji, które są trudne, nadmierne, gwałtowne, to wtedy może stać się to naszym uzależnieniem. Jeżeli my na przykład uciekamy z domu na ryby, bo nie chcemy spotkać się, konfrontować się z żoną, to to też może się stać naszym uzależnieniem. I oczywiście są uzależnienia społecznie akceptowane i społecznie negowane. Lata temu pamiętam, jak ja przestawałem pić. No i w gronie moich znajomych byłem uważany za osobę, której ktoś w głowie pomieszał, osobie, której ktoś zrobił pranie mózgu. Jak to ty nie pijesz? Co ty, kurwa, Pakuła, odpierdalasz? Ja pamiętam przez lata, aby być w tym towarzystwie, wylewałem alkohol na bok. Brałem w usta kieliszek wódki, wypluwałem do napoju. Bo nie chciałem już pić alkoholu, ale także nie chciałem być wykluczony z grupy ludzi.
Więc te niektóre uzależnienia są wspierane przez otoczenie, bo uzależnieniem jest także telefon. Współcześnie uważam największe zagrożenie, jakie istnieje. Jeżeli chodzi o ucieczkę od własnych emocji, ponieważ kiedy czujemy trudne emocje, uciekamy do telefonu. Kiedy czujemy się źle, no to włączamy telefon, aby nie poczuć tego, co mam w sobie, tylko wyregulować siebie. I na pewnym etapie życia te uzależnienia ratują nam życie. Bo ja, jeżeli bym na pewnym etapie nie było alkoholu w tej przestrzeni, to mógłbym iść głębiej i zrobić o wiele więcej krzywdy sobie i innym. Tak to piłem sam i wyrządzałem sobie tylko krzywdę. Więc na pewnym momencie to uzależnienie jest jakby naszym ratunkiem. I niech to wybrzmi, ja nie wspieram żadnego formy uzależnienia. Tłumaczę tylko pewien schemat, jak to funkcjonuje i jak to wyglądało u mnie. Kiedy sobie siadamy sami ze sobą i zauważamy, że ja do czegoś uciekam, do jakiejś formy aktywności, do jakiejś formy funkcjonowania, to może być dla nas informacją, że no zaczynamy mieć z tym problem. I teraz ja też tak robiłem, że alkohol zamieniłem na ekstremalny sport. Czyli jedno uzależnienie zastąpiłem drugim uzależnieniem. Później, co ciekawe, moim uzależnieniem stało się rozwój duchowy. Tak? Czyli kolejne szkolenie, kolejne odosobnienie, kolejna medytacja, kolejna wizualizacja, kolejny trening personalny, kolejne spotkanie z guru, z nauczycielem. To też w pewnym momencie stało się moim uzależnieniem. Bo nie potrafiłem funkcjonować na co dzień, nie potrafiłem odnajdywać się w tej rzeczywistości, więc uciekałem do kolejnych form samorozwoju. Czyli jedno uzależnienie zastąpiłem następnym. Teraz jakby poprzez ustawienia systemowe, poprzez regresję, poprzez hipnozę dotarłem do przyczyn, do sytuacji, od których zaczęły się te wszystkie emocje trudne i sytuacje w życiu. Czy to rodowe, przekazywane przez prababcię, na babcię, na mamę i na mnie, jak i na linii mojego życia. Dotarłem do tych sytuacji, doświadczyłem, uwolniłem, transformowałem.
Czy to oznacza, że to jest koniec mojej drogi? Nie. Ciągle pojawiają się sytuacje, w których doświadczam czy to lęku, czy strachu. Ale teraz wiem, że kiedy to czuję, to nie zamrażam się, nie uciekam od tego, nie zawładnie mnie też mną ta emocja. Tylko po prostu jestem przy sobie, doświadczam ich, pozwalam na nie, uczę się ich i zaglądam, z jakiej one są przestrzeni. Te doświadczenia lęku, strachu są powiedzmy 5% tego, co było wcześniej. Wcześniej co było 100%, dla mnie teraz jest to 5-6%. Jakby natężenia tych emocji. Życie jest drogą, życie jest podróżą. Życie jest doświadczaniem na nowo każdego dnia. Każdego dnia doświadczam na nowo śniadania, doświadczam na nowo podróży z dziećmi do szkoły, na nowo doświadczam każdej sytuacji, która się pojawia. Staram się być uważny i patrzeć, czy nie wchodzę w pewne schematy, pewne powtórzenia, które mogą odłączyć mnie od pełni doświadczania tej chwili. Do czego Ciebie zachęcam, zapraszam? Abyś pozwolił sobie poznać siebie, doświadczyć siebie i żyć świadomie swoim życiem.